O pokorze w ocenie samego siebie. Każdy człowiek z natury pragnie wiedzy. Lecz cóż warta wiedza bez bojaźni Boga? Niewątpliwie lepszy jest skromny wieśniak służący Bogu niż dumny filozof. Ten, kto zna dobrze samego siebie, dostrzega własną ułomność i nie lubuje się w ludzkich pochwałach. Ucisz w sobie nadmierną żądzę wiedzy, bo płynie z niej wielki niepokój i wielkie złudzenie. Jest wiele rzeczy, których znajomość niewiele albo wcale nie przynosi duszy pożytku. Niemądry jest ten, kto zabiega o wszystko, tylko nie o to, co służy jego zbawieniu. Nadmiar słów nie nasyca duszy, ale dobre życie uspokaja umysł, a czyste sumienie przybliża do przyjaźni Boga. Jeśli zdaje ci się, że wiele umiesz i wiele rozumiesz, wiedz, że jest wiele więcej rzeczy, których nie wiesz. Oto największa i najlepsza szkoła – poznać naprawdę samego siebie i odwrócić się od siebie. O sobie samym niewiele mniemać, a o innych zawsze jak najlepiej. To mądrość, to jest doskonałość. Nawet gdybyś widział, że ktoś jawnie grzeszy, nie powinieneś uważać się za lepszego, bo nie wiesz, jak długo wytrwasz w dobrym. Wszyscy jesteśmy ułomni, lecz ty nie sądź, że ktoś mógłby być bardziej ułomny od ciebie. Amen.